A teraz, drodzy Państwo, niezłomny obrońca konserwatywnych wartości polskiej suwerenności i tradycji, zawsze merytoryczny i przygotowany do każdej debaty.
Jego precyzja, wiedza i konsekwencja sprawiają, że jest jednym z najmocniejszych głosów polskiej prawicy. Przed państwem wicemarszałek Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej, prezes Ruchu Narodowego Krzysztof Bosak!
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, dziękuję też wszystkim poprzednim mówcom, którzy stworzyli tak wspaniałą atmosferę, tak wspaniałe wydarzenie i dziękuję wam za to, że tutaj jesteście z nami. Dziękuję też za parę rzeczy, które udało nam się w międzyczasie zrobić, które zaprowadziły nas do tego miejsca, gdzie możemy być w sali, gdzie gospodarzem jest nasz kolega, człowiek wyrastający z naszych środowisk, gdzie gospodarzem miasta, nie sali, jest nasz kolega, jest prezydentem miasta i gdzie pokazuje, że da się pokonać PiS i Platformę na ich własnych podwórku. Tyle powtarzali, że się nie da, tyle tłumaczyli, takie uczone analizy przedstawili. A później się okazało, że da się wejść do Sejmu, da się wygrać wybory samorządowe, da się wejść do Europarlamentu, da się wspólnie zrobić 6 kampanii wyborczych i poprawić swój wynik. Da się nie podzielić, da się nie pokłócić, da się wspólnie pracować, da się budować kapitał zaufania społecznego, da się zaadresować ofertę polityczną nie tylko do młodzieży. Śmiali się z nas, że głosują na nas tylko ci, którzy nie mają jeszcze prawa wyborczego. Pozdrawiam wszystkich, którzy będą głosować w tych wyborach po raz pierwszy. Bardzo się cieszymy. Pozdrawiam tych, którzy jeszcze nie mogą na nas głosować i czekają na wybory, w których wygramy parlament. To będzie wspaniała okazja, żeby zagłosować po raz pierwszy.
Ale my pokazaliśmy coś jeszcze. My pokazaliśmy, że da się poszerzać bazę wyborczą w kierunku średniego, a także dojrzałego pokolenia. W ostatnich wyborach zaczęli na nas głosować także ludzie z pokolenia 50+, 60+, troszkę mniej, ale także 70+. Pozdrawiamy wszystkich seniorów, którzy zaufali Konfederacji. I wielki apel do wszystkich, którzy są wnukami. Przekonajcie dziadków. Pokolenie naszych rodziców, pokolenie naszych dziadków to kilka razy więcej wyborców niż młodzi. Tą piramidę pokoleń musimy odwrócić. O tym będę jeszcze kilka słów mówił. Natomiast my musimy w tej chwili pokazać, że wbrew temu, jak kłamały na nasz temat media przez ostatnie lata, jesteśmy poważną, dojrzałą ofertą wyborczą, jesteśmy poważnym środowiskiem, jesteśmy liderami, którzy są stabilni w swoich poglądach, którzy udowodnili to swoimi biografiami, jesteśmy skutecznymi politykami, którzy potrafią budować szersze porozumienia, którzy potrafią realizować swoje poglądy i po prostu warto na nas głosować, a nie na tych, którzy zwyczajnie kłamią. Ile razy można głosować na tych, którzy jedno mówią, drugie robią? Ile razy można głosować na tych, którzy rotują między partiami politycznymi mającymi rzekomo sprzeczne programy? Ja jak byłem nastolatkiem, pamiętam rozczarowanie AWS-em. Później kolejne rozczarowania PiS-em i Platformą. Dość tego! Czas na poważną ofertę wyborczą. Polska prawica nie może być kojarzona z klubem przegrywów i zdrajców. Polska prawica ma w tych wyborach prezydenckich poważnego, pryncypialnego kandydata. To jest Sławomir Mentzen. Sławomir Mentzen, podobnie jak większość z nas tutaj na sali, nie musi co kampanię zmieniać swojego programu. Nie musi co kampanię wymyślać nowych uzasadnień dla całkowicie sprzecznych argumentacji, głosowań. Ponieważ my mówimy to samo i mieliśmy rację. Chciałbym wam także podziękować za już 146 spotkań, na których byliście. Zwracam się także z tymi, którzy są z nami w tej chwili przez transmisję internetową, a może zdarzył się cud i jakaś telewizja transmituje to, co w tej chwili mówię.
Te 146 spotkań, które już się odbyły, ta zbiórka podpisów, za którą też chcę podziękować wam wszystkim, bo jestem pewien, że byliście w nią głęboko zaangażowani, to jest coś, czego jeszcze nie do końca rozumieją dziennikarze i ludzie z innych partii, ale ludzie z innych sztabów już rozumieją. I mówią nieoficjalnie, jak się spotykamy w mediach, zazdrościmy wam tego. My swojej zbiórki ciągle jeszcze nie potrafimy skończyć. Oficjalnie mówią, że zbierają milion, a nie mają 100 tysięcy. Tu jest energia, tu jest praca, tu jest przekonanie. Ta sala nie jest zbiorem zawodowych biurokratów partyjnych. Ta sala jest zbiorem ideowców. Ta sala reprezentuje to, co najlepsze w naszym społeczeństwie. Ludzi, którzy chcą zmiany w dobrym kierunku. I uwaga, zła wiadomość dla naszych przeciwników. To, co powiedziałem, to prawidłowy sposób działania demokracji. Tak właśnie powinno być. Jeżeli ludzie rozczarowani swoim establishmentem politycznym chcą go wymienić, to nie jest fala populizmu, to nie jest autorytaryzm, to nie jest nacjonalizm, to jest normalność. Czy oni nie uważali na WOS-ie? Niech zajrzą do podręczników. Demokracja służy wymianie elit politycznych, jeśli się nie sprawdzają. Dokładnie to zamierzamy zrobić. Zwyciężymy, tak jest. Zwyciężymy, ale wcześniej przeprowadzimy najbardziej pracowitą i prowadzoną z największym rozmachem kampanię prezydencką. Kampania prowadzona 5 lat temu, w której dałem z siebie wszystko, była przygrywką. Ta kampania jest pokazem siły. Ta kampania jest pokazem siły, bo prezydent Andrzej Duda dokonał tego przez dwie kadencje, czego Sławomir Mentzen i nasz sztab ma zamiar dokonać w ciągu kilku miesięcy, czyli odwiedzenia wszystkich powiatów w Polsce i spotkania się na żywo z Polakami, a nie rozmawiania tylko przez duże media. My nie potrzebujemy ochrony SOP-u ani prywatnych firm, żeby wyjść na rynek normalnego miasta. My to lubimy. My to lubimy. My lubimy być wśród was.
A dlaczego? Bo do was, normalnych Polaków, nam blisko. A wśród tych, wśród których musimy pracować w Sejmie, w różnych instytucjach, często czujemy się obco, bo to są ludzie zdeprawowani. Ludzie, którzy dawno przestali wierzyć w cokolwiek. Ludzie, którzy nastawiają uszu i słuchają, jaka jest aktualna linia i co mają powiedzieć. My nie chcemy mieć z nimi nic wspólnego. Konfederacja przeszła pewną drogę, nie powiem, że bardzo długą, bo to dopiero 7 lat, ale ta droga pozwoliła nam się sprofesjonalizować. Dzięki temu, co robimy, wy wiecie, czego się po nas spodziewać. To jest nowa jakość na polskiej prawicy. I mamy zamiar dalej iść w tym kierunku. Nie zmienić poglądy, nie zmienić program, tylko tak się przygotować, żebyśmy to wszystko zrealizowali. Konfederacja ma rolę do odegrania, ale przede wszystkim w tej kampanii stawiamy na najlepszego kandydata na prezydenta, do którego musimy przekonać niezdecydowanych Polaków. Prezydent ma kompetencje w obszarze, gdzie trzeba się troszczyć o interes narodowy, o rację stanu. W polskim ustroju prezydent nie ma wielkich kompetencji. To nie są Stany Zjednoczone, gdzie wygrywa się wybory prezydenckie i można zmienić bardzo wiele rzeczy w państwie. W Polsce prezydent musi przede wszystkim być odważny, żeby bronić racji stanu tam, gdzie jest zagrożona. Używać weta i używać największej broni, jaką prezydent ma. To znaczy dostępu do wiedzy o rzeczywistym stanie polityki i możliwości podzielenia się tym z Polakami. Mówienia prawdy. I jestem pewien, że Sławomir Mentzen, jeżeli będzie prezydentem i będzie miał do wyboru oszukać swój naród, zataić niekorzystne informacje, udawać, że wszystko jest okej, albo wywalić kawę na ławę, powiedzieć, jak jest naprawdę i pozwolić Polakom decydować o swojej przyszłości, to wiem, że zrobi to, co trzeba. Szanowni Państwo, bardzo dużo się dzieje w polityce międzynarodowej w ostatnich dniach. Nagle ci, którzy nas uspokajali, są zaniepokojeni. Stracili koncepcję. Nie wiedzą do końca, co się dzieje. Prezydent Trump miał nie wygrać na kolejną kadencję, a wygrał.
Miało być wszystko zgodnie ze z góry napisanymi scenariuszami, a jest zupełnie, zupełnie inaczej. To jest czas, w którym potrzeba w polityce, na najwyższych funkcjach, gdzie trzeba reprezentować nasze państwo, ludzi odważnych i ludzi, którzy są dobrze poinformowani. My wykorzystaliśmy dobrze swoją szansę wejścia do Sejmu, wejścia do Parlamentu Europejskiego, wejścia na fora międzynarodowe. Ja tutaj przyjeżdżam właściwie prosto z Sejmu, a do Sejmu przyjechałem prosto z samolotu z Londynu, gdzie jeszcze kilka dni temu rozmawiałem z politykami z Anglii, ze Stanów Zjednoczonych, z całej kontynentalnej Europy, z Australii, wcześniej w Brukseli, w Madrycie, na temat tego, co się rzeczywiście dzieje w polityce międzynarodowej. Zaczynam mieć wrażenie, że jesteśmy nieco lepiej poinformowani niż cała ta licząca 400 ponad ekipa z PiS-u, Platformy, PSL, Polski 2050 i z Lewicy. Dlaczego? Bo my autentycznie rozmawiamy. My nie nasłuchujemy. My rozmawiamy i orientujemy się, co się dzieje. I teraz, proszę Państwa, klimat się zmienił. Poklepywanie po plecach się skończyło. Nie będzie już takiej polityki, że wszystko jest okej, jak się pojedzie za granicę i powie parę okrągłych frazesów. Amerykanie zrobili przewrót, chcą realizować po prostu swoje interesy narodowe, nie czyjeś, nie chcą finansować całego świata, chcą po prostu, żeby zadbać o nich samych w ich własnym kraju. No, trudno ich nie zrozumieć, my chcemy tego samego. Europejczycy w większości są pogubieni. Musimy zacząć sami dbać o swoje bezpieczeństwo. Musimy o nie zadbać na serio, nie pozornie, nie ogłaszając jakieś papierowe sukcesy, tylko na serio. I dokładnie to będziemy robić i to już robimy. W miejsce niekończących się frazesów o jedności, o europejskiej rodzinie, współpracy transatlantyckiej, nie mam nic przeciwko, byle na zdrowych zasadach. Musi się pojawić agenda, którą można by nazwać Poland First. Po pierwsze Polska. To było jedno z haseł naszej poprzedniej kampanii wyborczej. Musi się pojawić hasło Make Europe Great Again. Europa musi podnieść głowę, a mają schyloną przed biurokratami z Brukseli. Musi się pojawić na nowo pojęcie interesu narodowego, dumy narodowej, otwartości na to, że czasem będzie konflikt, że niektóre negocjacje nie skończą się udawanym sukcesem, tylko się wstanie od stołu, kiedy nie ma propozycji dobrego dealu. Donald Trump rozumie to doskonale. Nie rozumieją tego przywódcy w Europie, ale jestem pewien, że będzie rozumiał to Sławomir Mentzen.
Proszę Państwa, zmienił się też mocno klimat w polityce energetycznej. Nie wiem, czy wiecie, ale nowym sekretarzem do spraw energii w Stanach Zjednoczonych jest człowiek, który gdyby był Polakiem, siedziałby z nami na tej sali. Jeździł na takie konferencje, kwestionował to, co w Ameryce jest odpowiednikiem Europejskiego Zielonego Ładu. Opiera się na ludziach, którzy liczą pieniądze, którzy liczą produkcję energii, a nie liczą lans na klimatystycznych konferencjach. My możemy w Polsce i w Europie zrobić to samo i musimy to zrobić. Za granicą tą politykę nazywa się, którą nam narzucają, net zero, czyli że mamy niby stworzyć taki system gospodarczy i ekonomiczny, że netto nie będziemy nic emitować. To jest, proszę Państwa, niemożliwe. To się opiera po prostu na iluzji, na oszustwie. My iluzję i oszustwo odrzucamy. Nie odrzucamy troski o środowisko, ale są jeszcze wartości obok tego. Bezpieczeństwo energetyczne i dostępne ceny energii, tak żeby biznes się rozwijał, żeby ludzie chcieli inwestować. Pomysł taki, że wyprowadzimy cały przemysł na Ukrainę albo w ogóle poza Europę, a my tutaj będziemy jakimś zielonym, klimatystycznym rezerwatem bawiącym się w fanaberie ideologiczne. To jest absolutnie droga donikąd. Trzeba to mówić wprost. Odrzucamy to. Możemy być narodem prekursorów. Jeżeli jakiś inny naród w Europie nas wyprzedzi, może będzie drugi, to trzeba definitywnie odrzucić, postawić na bezpieczeństwo energetyczne, na stabilność tego całego systemu, na normalne, policzone, jeżeli chodzi o relacje koszt-efekt, sposoby produkcji energii. Ten miks energetyczny może być zróżnicowany, ale ceny mają być przewidywalne, a nie, że nikt już nie wie, na co może liczyć. W kontekście bezpieczeństwa nie sposób nie zwrócić uwagi chociaż przez moment na kwestię demograficzną. Jestem dumny z tego, że na tej konwencji i Sławomir Mentzen pojawia się ze swoją rodziną i ze swoimi dziećmi i ja mogę się pojawić z Kariną i ze swoimi dziećmi. I że u nas nie ma cancel culture, kultury wykasowania wymierzonej w dzieci. Proszę Państwa, jak demografia ma się odbudować, jeżeli dzieci nigdzie nie widać? My musimy mieć odwagę pojawiać się ze swoimi rodzinami i pokazać to, że da się być człowiekiem zaangażowanym, jednocześnie mieć rodzinę, mieć dzieci i wspierać jeszcze innych, którzy potrzebują pomocy. Żebyśmy w tej sytuacji niestabilności podali sobie nawzajem rękę, mogli na siebie liczyć i nie wahali się, czy można mieć jedno dziecko więcej.
Nie ma, proszę Państwa, i potwierdzi to każdy generał, państwa zdolnego emanować swoją siłą w sferze obronności, jeżeli nie ma bazy demograficznej i witalnej populacji. Nie da się uwiądu własnej populacji uzupełnić imigrantami. To jest jak kokaina dla demografii. Na krótką metę może dawać podbicie wskaźników, na dłuższą metę jest tylko gorzej. Musimy odbudować własną obronność, musimy odbudować własne bezpieczeństwo energetyczne, musimy na nowo rozkręcić gospodarkę, musimy odbudować naszą demografię. I do tego wszystkiego potrzebna jest nadzieja i optymizm, które widzę w was tu na tej sali i wśród naszych wyborców. I tym musimy zarazić cały naród. Do tego jest też potrzebne zdrowe podejście do spraw kulturowych. Potrzebny jest pewien normalny porządek wartości. I nie trzeba być konserwatystą, żeby odrzucać najgorsze fanaberie tak zwanej ideologii woke. My mówimy w Polsce lewactwo, ale za granicą mówią woke. Nie wiem do końca dlaczego. Uważają, że to jest coś z przebudzeniem. To trzeba odrzucić, proszę Państwa. Niech nas nie zmylą nowe nazwy. Te fanaberie są znane, pojawiają się co kilka lat w nowej odsłonie, a my musimy być mądrzy i czerpać z mądrości poprzednich pokoleń. I zrobimy to. Żeby to wszystko osiągnąć, potrzebujemy, zanim jeszcze większość parlamentarna i mądry, dobry rząd, potrzebujemy prezydenta, który będzie ostoją Rzeczypospolitej, rzeczywistym strażnikiem interesu narodowego, rzeczywistym strażnikiem konstytucji i praworządności, nie jakiejś wąskiej doktryny w świecie prawniczym. Potrzebujemy człowieka odważnego, upartego, pryncypialnego, opanowanego. I takim wiem, że jest Sławomir Mentzen, takim go poznałem. Potrzebujemy Sławka w drugiej turze. Potrzebujemy zwycięstwa, niezależnie czy z Bonżurem, czy z Nawrockim. Potrzebujemy zwycięstwa następnie w wyborach parlamentarnych. Wierzę, że to jest możliwe. Zróbmy to razem. Zróbmy to dla naszych dzieci i dla naszych rodzin. Dziękuję bardzo.